Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Przeglądam sobie dzisiejszy tekst. No będzie troszkę od sasa, a troszkę do lasa. No bo są różne rzeczy, no ale udało mi się je tak w jeden woreczek tak wsadzić, powsadzać, nawkładać. Wiecie Państwo, można to było rozciągnąć na każdy z tych tematów na cały odcinek, ale ja dzisiaj po prostu jestem szczodry. Będzie i o awarii wczorajszej, która jeszcze trwa trochę, komputerowej. Będzie o walkach MMA, że celebryci za wejście do klatki i pół miliona potrafią zebrać. No i będzie o elekcji amerykańskiej, bo bidak Biden chyba się chce wycofać, chociaż demencja jest tego, dementowanie. No i na koniec będzie o profesorze Bralczyku, który nieopatrznie przyznał, że psy zdychają. Nie miałem pojęcia. Zapraszam Państwa gorąco. Dawno nie było kupletów ciotki Dorotki. No to bardzo proszę w takim razie. Przeszło miesiąc nie było. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Ciśnienie światu wzrosło skuteczniej niż przez 100 gram, bo nagle system rypnął przez jeden mały program. To męska jest awaria, wam powiem, drodzy moi, bo na portalach piszą, że nagle wszystko stoi. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Pochwalił się pan Filip, opłacą go sowicie, gdy wlezie on do klatki za krótkie mordobicie. Nie dziw, że celebryckie po ryju bicie w modzie, bo ludzie chcą oglądać uszczerbki na urodzie. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Elekcja w Ameryce. Wybiorą ten sam schemat postrzelonego Trumpa lub dziadziusia Bidena. A ja tak myślę sobie, po cichu między nami, już daliby sobie spokój w tych Stanach z dziadersami. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Profesor Bralczyk stwierdził, stąd wyszła lekka kicha, że piesek nie umiera, lecz naturalnie zdycha. Za słowa profesora internet strzelił focha, na szafot by go wysłał, a psy, cóż, trzeba kochać. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
No i to tyle. Bardzo jestem ciekaw, na jaki temat z tych czterech, które zostały poruszone, będą Państwo zabierać głos najchętniej. Będę liczył starannie w komentarzach. Natomiast jeżeli chodzi o imieniny, no to 20 lipca imieniny obchodzą w sobotę. Na przykład Czesław, Hieronim i Małgorzata, a także Ansegis, Aureliusz, Czesława, Eliasz, Flawian, Flawiana, Eliasz, Hieronima, Leon, Leona, Ludwika, Modest, Paweł, Remigia, Remigiusz, Sewera i Stosław. Najserdeczniejsze życzenia Państwu składam z tej okazji. Nietypowe święta mamy, jak najbardziej. Międzynarodowy Dzień Szachów. Byłem mistrzem 5 B, to do dzisiaj pamiętam. Z Kubą Janowskim wygrałem finał. Dzień Księżyca jest też. Przysłowie z bogatej listy przysłów wybrałem jedno. Kiedy w Małgorzatę kropi, siano się źle kopi. Cytat dnia z kolei Adalbert Ludwig Bölling. Szczęśliwym jest ten, kto przy zachodzie słońca cieszy się wschodzącymi gwiazdami. <laughs> Natomiast na sam finał dzisiejszego odcinka gra półsłówek. Wykombinowałem ją przed chwilą, nie słyszałem jej nigdzie, więc być może jestem autorem. Biorąc pod uwagę, że są gęsie pipki, to dzisiejsza gra wygląda następująco. Cały w pipkach. Taka zbiorowa gra półsłówek. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia do jutra.